Dzisiaj sobie gramy Minecrafta. Em, Kursu graj, gramy Minecrafta. Kursu gramy Minecrafta i nagrywamy, bo była taka przerwa, bo przepraszam, że była taka przerwa, bo em, było em, urodziny inne em, mojej koleżanki i em, stało się dużo, więc my sobie wchodzimy na, na nasz świat. Musimy się zalogować na Marcel trzydzieści Kacper. Jeden. Okej. Wyjdę z tego i teraz będę miał ono. I teraz klikamy na pandę. Teraz wiecie, jak się wchodzi. Pierwsze. Okej, gramy sobie Minecrafta. I tak w ogóle nie grałam długo też z Minecrafta, też na tym. I inne gierki. Jutro wam może pokażę Batmana, bo kiedyś grałem Batmana i em, no nie było trudno, żeby przejść levele i inne. Um, no to gramy. Dzisiaj będziemy budować um, jakiś apartament gdzieś, więc musimy sobie ogarnąć rzeczy. Um, bloki, gdzie są te bloki? O to trzeba wziąć. I teraz takie. Razie nam to wystarczy. Nie wiem, jak to jeszcze będzie wyglądało, bo tutaj nie ma miejsca. Tutaj jest ta em, wieża. Hmm. Jakby tutaj by wybudowano, to by zasłaniało to, więc tutaj nie budujemy. A może wybudujemy? O. Nie, tutaj nie ma miejsca nic. Chyba trzeba dzisiaj po, poszerzyć nasz mur, bo widać, że nie mamy za dużo miejsca, więc dzisiaj będziemy budować mur i jutro zbudujemy domek. Nie? Taki dobry... O, mój piesek się tutaj tepnął. Teraz. Te drzewa nam będą zasłaniać, więc sobie zniszczymy.
Um, subskrybujcie, łapkujcie i dobijamy dzisiaj pięć tysięcy, bo widzę, że na komen- widzę, że na łapkach to nie bije się dużo, więc bij się tą łapę, bo nie chcę się iść do więzienia. Powiem wam. Musicie subskrybować, bo to jest bardzo ważne. Więc um, i ten dzwoneczek jest też bardzo ważny, więc subskrybujcie, łapkujcie, bo musicie łapkować, bo ja wtedy nie będę się umiał robić, więc łapkujcie proszę. Na tym tutaj niesiemy te drzewa. Drzewa. Okej. Mogę nawet latać, zapomniałem. Okej, teraz... Ej, bo pamiętacie, że... Nie. Ja to zrobiłem poza odcinkiem. Ja tutaj rozlałem lawę i... Nie! Fiu. Bo ja tutaj kładłem lawę i torturowałem zombiaki te grazowe. I to teraz zostało, tak? Więc muszę ziemię, żeby zakryć to, bo to nieładnie wygląda. A też jest noc, więc ty poczekasz tutaj, a my idziemy spać. Okej, na szybko tam. Pójdę spać. Wiem, że to nie jest mój dom, ale najlepiej szybciej iść spać, niż nam zajmie cały dzień. Okej. Cztery minuty ten odcinek trwa. Naprawdę. Już zacząłem grać. Okej, zostawię drzwi otwarte, żeby iść spać kolejny raz. Na pewno ten odcinek będzie trwał dużo minut albo godzin. No to e, idę powiększać to. Tutaj myślę, że wybudujemy ten apartament jutro, bo jutro... Obiecuję wam, że jutro wybudujemy apartament, bo nie chce mi się za parę tygodni robić ten apartament, więc zrobię jutro. Obiecuję wam. Więc gramy. Znaczy budujemy.
A może zrobimy sobie tak, o. Nie, może zrobimy tak. I zakrążyć to. Nie, myślę, że zrobić tak. Lepiej. A no właśnie. To tutaj wypchnęło. Okej, dzisiaj zrobimy... Dzisiaj zrobimy em, tylko em, troszeczkę miejsca, żeby tutaj był apartament. Może kiedyś to połączymy tam. No ale nie myślę, że to był dobry plan. Okej. No, em, to jest dziwne, że... No, super, no tutaj jest ta, taka dziura. Robiłem to poza odcinkiem, nie wiem po co, żeby się pobawić trochę. Więc teraz żałuję, że to zrobiłem. Okej, teraz idziemy tak prosto jakby. Okej, budujemy i budujemy i będzie skończone. Okej, przerwa trochę od gadania, bo mi się męczą te burza mi się męczy. No piesek, za chwilę się wypuszczę. A nie? A tak nie traktuję psy. Ja kocham pieski. Ojej, ta woda. No to możemy tak zakrążyć to. No okej, teraz tej połówki nie dokończymy, bo tu jest taka dziura, nie będziemy budować to jakieś parę minut. Okej. Budujemy. No nie mogę dosięgnąć sam.
Ja muszę wyrównać ten teren, bo... Bo um, będziemy tutaj w kolejnym odcinku budować. Okej. Teraz idziemy sobie budować. O nie, ja muszę z... zedytować. No mama, ja nagrywam. Przepraszam, że musiałem iść. A może ty, piesek, możesz iść tutaj. Tutaj. O tutaj. Tak. <laughs> Pasy się same. No śmieszne. Okej. Marcel, nie beka się. Loser. Jak wiesz, to mój brat ma na imię Marcel, więc subskrybujcie dla niego też. I dla mnie. E, więc... Okej. Tutaj trzeba dużo niszczyć, więc może wam się nudzić, ale... Nie, ja muszę to dać. Ja to może zabudu- zabudowuję. No to też se... No żałuję, że to zrobiłem, że tak zrobiłem taką zabawę. No żałuję, żałuję. Bo to jest to fa... No daj mi żyć, proszę. Please. No okej. Budujemy mur dalej. Bo nam zajmie to dużo. I to bardzo dużo, ten mur. Jak nie dokończymy tego. Znaczy jak. Ojej. Ja nawet nie umiem powiedzieć słowa. Bo zapominam, bo cały czas buduję i jestem tak pas- spasony w to. Okej, tutaj zawracamy. Nie, tutaj. Najlepiej.
Musiałem, musiałem się skoncentrować. Przepraszam, że nic nie mówię, ale muszę. Okej. Przepraszam, jeśli słyszycie ten taki głos tego, taki głos tego kontrola. O ja, patrzę się w górę. No piesek, za chwilę się tam jest. Tylko skończę to. Okej. Dużo miejsca jest, naprawdę. Teraz jak się popatrzę. Bo tutaj, tutaj będzie stał ten apartament. I będzie tam do góry szedł. Może jutro zrobimy em, piąte piętro em, tego apartamenta, a potem dziesiąte, piętnaste, dwudzieste. Dwudzieste piętro to może być ostatnie dla mnie. No to będzie parę odcinków z tego budowania z- wie- apartamenta. Okej. Musimy niestety zniszczyć oto. Bo to nam już nie jest potrzebne, więc dlaczego nie mogę zniszczyć? Okej. No myślę, że zniszczyć to i już skończymy ten odcinek, bo ten odcinek dużo trwał. Ile dokładnie minut? czternaście minut, no i tak dużo. Okej. Okej, muszę to zabudować. No ale dobrze nam wyszło też ten, um, te miejsce. Nie, ja myślę, że to powiększyć gdzieś o tutaj. Znaczy, no, kidoki. Teraz ostatnia rzecz, naprawdę ostatnia rzecz, bo O, ja muszę iść do wody, żeby było to takie serce oceanu. Bo ja lubię te ose, na, serce oceanu, które daje światło i że nie musisz oddychać pod wodą, tylko masz bez bąbelki. Wiesz, o co chodzi? Pewnie wiesz, ale musiałem wam powiedzieć. Teraz.